Także siemaneczko na kanale. Troszkę mnie nie było, mam nadzieję, że się to teraz zmieni. Ale tak w tytuliku. Dzisiaj sobie otworzymy spawareczkę, now, nówkę, jeszcze nie widziałem. Jak widać, stoi zapakowana za mną. Zobaczymy, yy, zobaczę ja, jak to wygląda w ogóle, bo nie widziałem Spartusa na, na oczy. No i zresztą zobaczcie moją reakcję na to, jak sprzęt wygląda, co zamówiłem i ocenimy sobie pod względem wizualnym, a pod względem technicznym. To już myślę, że uda mi się nagrać w kolejnym odcinku odnośnie właśnie tej zabawki. Ale pamiętajcie, zostawcie łapkę, zostawcie suba, bo już niewiele brakuje, żebym tysiąc subów wbił. No i co, jak macie pytanka, standardowo do komentowania. A teraz co? Bierzemy się, bo już ja się już nie mogę doczekać, za odpakowywanie nowiutkiej spawareczki. Jak widać, wszystko jest zapakowane jeszcze. Jeszcze nie odpakowałem, nie wiem za bardzo jak to odpakować. Wszystko oczywiście od TiGLaB z Rzeszowa, od chłopaków. Powiem, że zapakowane solidnie. Zobaczymy, co to ja zamówiłem. Oczywiście do góry nogami otworzyłem, bo jak można było inaczej. Pudełeczko nieuszkodzone. Zobaczymy, co tam skrywa w środku.
Papierologia. Na bok. Znowu folia. O kurde, tak nie wyciągnę. No, powiem wam, że sprzęt dużo większy jak mój, ale, ale nie wygląda on, on tra, tragicznie, jak na, na taką spawareczkę. Te plastyczki całkiem fajne. Swoje waży. Także zamówiłem w sumie, no nie powiedziałem, Spartusa dwieście dwadzieścia pięć Pro A C D C, bo przyszedł czas, aby troszkę zwiększyć swoje mm, zastosowanie źle. Zwiększyć może swoje umiejętności i mo-, o, zwiększyć możliwości, yy, które yy, będę mógł oferować. Druga paczka, też pokaźnych rozmiarów. Mają tu być akcesoria. Oczywiście uchwyt oryginalnego nie mam, bynajmniej tak myślę. Zamówiłem uchwyt customowy, robiony przez TiGLaB. Ponoć jeden z lepszych uchwytów, jakie wykonują na zamówienie. Szkoda, szkoda jest tylko, że oni tak daleko ten sklep ode mnie mają. Bo ja to jestem taki człowiek, że lubię sobie jechać, pomacać coś, podotykać, żeby mieć pewność, co kupuję. A tak, troszkę kota w worku, ale byłem zapewniony, że będzie to... Kurde, jaka taśma mocna. Będzie to fajny uchwyt. O. O.
Na razie mamy folii, kupę folii, folia, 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 folia. Bach, na bok. Jedno pudełeczko zafoliowane. Drugie coś zafoliowane. O kurde. Trzecie zafoliowane. A tutaj troszkę drucików sobie wziąłem, ale to druciki jak druciki na bok. Pierwsze pudełeczko. No, chłopaki z pakowaniem pełen szacun. Mnie, mi by się tak nie chciało tego owijać. Kurde. Folia na bok. Dobra, jedziemy po kolei. Cyk. A tu chyba mamy nasz uchwyt. Oczywiście też zawinięty. No, czymś uderzyłem. No, folii mam zapasu troszkę. Tutaj mamy nasz uchwyt, który ja sobie zażyczyłem, oraz sześciometrowy przewód. Uchwycik łamany, taki jak chciałem, w dwóch płaszczyznach. Szczerze, to fajny. Fajny, lekki, przewód mega giętki. Nie, uchwycik sztosik. Dobra, uchwycik sztosik. Patrzmy, co mamy dalej. Mamy reduktor, który domówiłem do zestawu.
O! Nawet dwie uszczelki dostałem. Reduktor na dwa wyjścia, żeby można sobie zrobić poduszkę gazową. O, nawet trzy uszczelki dostałem. Fajna sprawa. Papierki na bok, bo później ja pudełek nie znajdę, a papierki to sobie trzymam w jednym miejscu. Hop. I co my jeszcze mamy? Mamy elektrody złote, takie jak chciałem. Organizery. Jeden. Oraz cyk. Drugi. Czyli tak. To, a, to tak działa. Ja nawet nie wiedziałem, jak to działa. Wiem, że to mogę wykręcić. Czyli to mamy główeczkę, odpowiednik dwudziestki szóstki, tak jak w tamtym tigu. A możemy sobie wkręcić uchwyt dziewiąteczkę. Tak jak chciałem, jak czasami jakąś drobnicę pospawać, to miałem, miałem problem. Ale fajnie, fajnie to działa. Tak jak mi się podoba, bo giętkiego uchwytu nie chciałem z tego względu, że ja jestem nauczony do, dociskać. No. Nie, uchwycik fajny. Zestawik muszę ogarnąć, bo albo mi czegoś brakuje, Albo jeszcze nie wiem, co jest do czego. I to jest kwestia chwili. Ale w następnym filmiku mam nadzieję, że już maszynę poskładam. Zrobię porządek ze starym Tigiem, czyli go odłączę, posprzątam. Podłączymy tą maszynę. Zobaczymy, jak to działa. To co? Jak Wam się podobał taki szybki, krótki yy, opening yy, Spartusa od TiGLaba? To co? Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Jak macie jakieś pytanka, to zapraszam do komentowania. Cześć!